Jadłodajnia. Wypróbuj przepis.
W dniu marzyciela ciasto marzenie, bo marzyciel lubi dużo marzyć. I tak naprawdę w tym cieście możemy też sobie trochę się rozmarzyć, jeżeli wybieramy dodatkowe składniki, a tymi dodatkowymi składnikami są owoce. I możemy tutaj korzystać z bogactwa owoców sezonowych, a poza sezonem z owoców mrożonych. Ale po kolei. Zaczynamy od składników biszkoptowego spodu. Na taki spód będą nam potrzebne 4 jajka, oddzielnie białka, oddzielnie żółtka, 100 gramów cukru, skórka otarta z jednej limonki plus jedna łyżka soku z limonki, 80 gramów mąki pszennej plus 20 gramów mąki migdałowej. Mąkę migdałową możemy uzyskać po zmieleniu migdałów, jeżeli takiej mąki nie mamy dostępnej w sklepie. I ostatni składnik naszego biszkoptowego spodu, jedna łyżeczka proszku do pieczenia. Powtarzam składniki biszkoptowego spodu: 4 jajka, oddzielnie białka, oddzielnie żółtka, 100 gramów cukru, skórka otarta z jednej limonki plus jedna łyżka soku z limonki, 80 gramów mąki pszennej plus 20 gramów mąki migdałowej i jedna łyżeczka proszku do pieczenia. Wszystkie składniki podane są na foremkę o średnicy 24 cm. Możemy użyć innej o podobnych wymiarach. Owoce. 300 gramów borówek, śliwek lub malin, albo też innych wymarzonych owoców, świeżych lub mrożonych. Możemy też użyć mieszanki owocowej, jeżeli nie możemy zdecydować się na jeden rodzaj owoców. Mogą też być brzoskwinie, nektarynki, pomarańcze. Jakie owoce Państwo lubią? 300 gramów owoców, 200 gramów serka mascarpone, 150 ml jogurtu naturalnego, 2 łyżki miodu, opakowanie galaretki cytrynowej rozpuszczonej w 250 ml wody i odstawionej do lekkiego stężenia.
Oczywiście gorąca woda w przypadku przygotowywania galaretki. To była warstwa owocowa, powtórzę ją. 300 gramów ulubionych owoców, mogą być borówki, śliwki lub maliny, albo inne owoce świeże lub mrożone. Jeżeli używamy owoców mrożonych, dobrze jest je wcześniej rozmrozić i ewentualnie odcisnąć z nadmiaru wody. To na pewno się przyda w przypadku truskawek. 200 gramów serka mascarpone, kolejny składnik warstwy owocowej. 150 ml jogurtu naturalnego, 2 łyżki miodu, opakowanie galaretki cytrynowej rozpuszczonej w gorącej wodzie, tej wody o połowę mniej niż w przepisie, czyli 250 ml wody. Galaretkę rozpuszczamy w gorącej wodzie i odstawiamy do lekkiego stężenia. I ostatnia warstwa, polewa kokosowo-czekoladowa. Do jej przygotowania będzie nam potrzebna biała czekolada 100 gramów, 50 gramów wiórków kokosowych i 50 ml śmietanki 30%. Powtarzam składniki polewy: 100 gramów białej czekolady, 50 gramów wiórków kokosowych i 50 ml śmietanki 30%. Sposób przygotowania. I tutaj zaczynamy od biszkoptu. Piekarnik nagrzewamy do 180 stopni. Opcja grzania góra-dół. Formę, w której będziemy piekli nasz biszkopt, wykładamy papierem do pieczenia. Możemy posmarować masłem, wysypać bułką tartą, jak kto woli i jak kto lubi. Białka ubijamy na sztywno, najlepiej ze szczyptą soli. Stopniowo też do naszych białek dodajemy cukier. Następnie dodajemy żółtka, skórkę otartą z limonki i sok z limonki. Wszystko delikatnie mieszamy i dodajemy przesianą mąkę z proszkiem do pieczenia i mąką migdałową. Mieszamy do połączenia składników, mieszamy dosyć krótko i wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Przypomnę temperaturę nagrzania piekarnika 180 stopni, opcja grzania góra-dół. Pieczemy 20-25 minut, najlepiej sprawdzić patyczkiem do tak zwanego suchego patyczka i po upieczeniu studzimy. Warstwa owocowo-deserowa to kolejny krok w przygotowaniu naszego ciasta. Owoce, które wybraliśmy, jeżeli są duże, kroimy w plasterki, jeżeli są małe, nie musimy ich kroić. Układamy na ostudzonym biszkopcie.
W osobnej misce mieszamy serek mascarpone, mieszamy jogurt i miód na gładką masę. Do lekko stężałej galaretki dodajemy krem mascarpone, szybko mieszamy i wykładamy na truskawki bądź inne wybrane owoce, czyli albo borówki, śliwki, maliny i jakie jeszcze owoce Państwo lubią. Następnie wstawiamy do lodówki na minimum 2 godziny, aż masa stężeje. No i ostatni krok, polewa kokosowo-czekoladowa. Czekoladę rozpuszczamy razem ze śmietanką, na przykład w kąpieli wodnej albo w rondelku na niewielkim ogniu. Dodajemy wiórki kokosowe i dobrze mieszamy. Polewamy schłodzoną, ale nie mocno zastygniętą polewą i wstawiamy ponownie do lodówki na minimum 30 minut, by polewa lekko się zestaliła. I to w zasadzie wszystko, jeżeli chodzi o przygotowanie naszego dzisiejszego deseru. Ciasto marzenie, polecam gorąco i życzę smacznego.
Jadłodajnia. Wypróbuj przepis.